Jeśli ty chcesz pozyskiwać nowe osoby do jakiejkolwiek firmy, z którą współpracujesz, musisz nauczyć reklamować siebie w taki sposób, najlepiej za pomocą tak zwanego atrakcyjnego marketingu, żeby ten rynek zobaczył wartość w tym, co ty promujesz i dopiero będziesz osiągał rezultaty, wyniki w tej firmie, z którą współpracujesz. Jakie jest wyzwanie z tym? No wyzwanie jest takie, że nikt w życiu, w szkole, w pracy, podczas całej naszej ścieżki edukacyjnej nie nauczył nas promować siebie jako indywiduum. Cały czas jesteśmy schowani za firmą, cały czas jesteśmy schowani za szefem, za czymś, za czymś większym. I jak jesteśmy przedstawicielem handlowym, no to tak, jesteśmy przedstawicielem handlowym tej firmy. Widzisz, w marketingu sieciowym, w biznesie online